Dzień dobry pani Marylo, pięknie pani wygląda.
Dziękuję.
Już jutro premiera Niech żyje bal, płyty. Jakie emocje w związku z tym pani towarzyszą?
No jestem podekscytowana, aczkolwiek no, nie, inaczej powiem. Nie towarzyszą mi żadne emocje, ponieważ żyję już tą premierą naprawdę ileś tam tygodni i nawet przeoczyłam to, że to właśnie jutro jest premiera, ponieważ codziennie są jakieś aktywności, codziennie są jakieś wywiady, codziennie mówię o tej płycie i nawet myślałam, że to dzisiaj.
No to już jutro. To pani Marylo, jest to jutro i ludzie już odliczają godziny, żeby usłyszeć pełną wersję Niech żyje bal, bo to ostatnio tam zażarło w internecie.
Wiesz?
A co dała pani współpraca z tymi młodymi artystami?
Tak. No, dowiedziałam się, jak mocna jest ta konkurencja moja nowa. Naprawdę to są, to nie są jakieś wydmuszki, tylko to są głosy, wielkie talenty. Także to pokolenie, to już któreś tam pokolenie. Przecież oni są młodsi ode mnie, o matko, o ile.
No wiem, że pani obserwuje to młode pokolenie artystów. Kto pani zdaniem najbardziej się wybija i przypada pani do gustu z młodych artystów?
Oczywiście. O Jezu, jak ja nie lubię takiego pytania, wiesz, bo tych artystów takich świetnych jest naprawdę dużo.
Mhm.
Jest naprawdę dużo.
A taka artystka jak Sanah, co pani sądzi o Sanah?
Wiesz, no to jest taki grzeczny, szkolny wokal. Ja nie jestem fanką takich wokali, ale podziwiam i gratuluję jej takiego sukcesu, no bo sprzedawać takie wielkie stadiony, no to jest wyczyn. Ja wprawdzie, jak jeszcze nie było tego pokolenia Sanah, no to zagrałam te wszystkie największe hale, takie jak Hala Stulecia we Wrocławiu, czy Hala Arena w Poznaniu.
Mhm.
Jeszcze nie było wtedy tych wielkich, tych takich największych hal sportowych, takich aren.
Mhm.
No ale to co było, to zagrałam.
No tak, no bo pani, można powiedzieć, jest taką Sanah trochę, bo pani zagrała to wszystko.
Ale tak?
No tak. Ja uważam, że też odniosła pani taki wielki sukces jak ona.
Ale nie no, takich jak ja to było od groma artystów, no proszę cię.
A da pani spokój, gdzie nie było?
No przecież, no perfekt.
A gdzie są? Pani Marylo, gdzie teraz są? Nie ma ich, nie ma ich. Pani jest jedyna wyjątkowa i ja zawsze to powtarzam.
Może, bo Grześkowi się nie chce już stać, wychodzić na scenę.
A pani się...
Dlatego nie ma perfektu.
Ale pani się chce i mi się to najbardziej podoba?
Ale na przykład jeszcze ci powiem śmieszną rzecz, bo na przykład Budka Suflera działa, występuje, ale tam tylko jest oryginalny bębniarz.
To prawda.
Więc to jest trochę... Wyobraź sobie, że mój perkusista już nikogo nie będzie i będzie grał jako Maryla Rodowicz.
A jest pani fanką właśnie takich reaktywacji ze zmienionym wokalistą?
No nie, nie, nie. No, Nie no, oczywiście, że jak zabraknie jednego muzyka, to łatwo go wymienić, ale wymieniać wszystkich muzyków i grać tylko z oryginalnym bębniarzem, to żałosne.
To kończąc naszą rozmowę, pani Marylo, pięknie pani wygląda, czy pani jest szczęśliwa?
Jak widać.
A co jest źródłem pani szczęścia?
Muzyka. Praca. Nie tylko, nie. Przyroda, którą mam za oknem. Jak wstaję i wyglądam za okno i widzę wiewiórki, które biegają, to jestem szczęśliwa.
Mhm. A ma pani jakieś marzenie do spełnienia jeszcze?
Patrzę na moje koty.
Które w najbliższym czasie będzie pani chciała sobie spełnić?
Nie. No, chyba nie mam. Chyba, no, moje najbliższe marzenie to noc spotkać się z dziećmi na Boże Narodzenie, bo to są moje ulubione spotkania z dziećmi.
To bardzo proste to marzenie jest.
Proste?
No, proste, łatwe do załatwienia.
No a jakie mogłabym mieć wielkie?
No nie wiem, niektórzy marzą, żeby lecieć sobie na Karaiby, gdzieś tam, gdzieś tam.
O nie, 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 nie. Karaiby są beznadziejne. Poza tym to jest daleko. To jest droga destynacja. No to wiesz.
A jaką radę dały pani ludziom, żeby łatwiej im się żyło? Bo jest pani świetną obserwatorką, poza tym, że jest pani świetną mówczynią.
Dziękuję. A nie podoba ci mój outfit?
No podoba, do tego przejdziemy, ale jaką radę pani by dała, żeby ludziom się lepiej i łatwiej żyło?
Teraz się mówi outfit, wiesz? No wiesz, takie rady. No żeby...
Z pani ust każde słowo to jest ważne.
Ja wiem, tak?
No tak, oczywiście, że tak.
No żeby właściwie, no banał powiem, no cieszyć się każdym dniem i nie mieć do siebie za dużo pretensji. Czyli jakby polubić siebie.
Czy w pani domu straszy?
Tak.
A jakiego rodzaju to jest straszenie?
No, skrzypi podłoga,
Mhm.
brzęczą kieliszki w takim kredensie, gdzie jest same szkło, a ponieważ tam się popełnił samobójstwo, co?
Jezu.
Taki pijaczek, więc myślę, że dlatego brzęczą te kieliszki. Ale ja zawsze mówię do niego, no często się koleś.
A to wywołuje w pani strach, czy to jest takie, a dobra, brzęczy.
Znaczy troszkę tak, jak na przykład słyszę, że ktoś schodzi po schodach i nie wiem, albo jest jakieś takie kroki i ja tego nie widzę, a koty to widzą i koty wodzą wzrokiem i ja widzę, że ten ktoś, ten duch zbliża się do mnie, no to się trochę boję.
To ja pani załatwię, żeby tam wszystko oczyścić. Ostatnie pytanie była pani...
Ale nie, po co czyścić? Mnie to nie przeszkadza.
Ostatnie pytanie, była pani ostatnio na koncercie Maty Mata 2040. Czy pani zdaniem on może być prezydentem? Bo on tam się stara o to.
Mata ma 24 lata dopiero.
Ale już rozpoczął właśnie tę kampanię.
No i dobrze, im wcześniej, tym lepiej. To jest bardzo bystry chłopak. Ma super ojca, więc który go tam ustawi odpowiednio. Pisze świetne teksty, więc myślę, że będzie pisał sobie przemówienia jako prezydent.
Mhm. Czyli rozumiem, że pani zdaniem może być to realne, bo moim zdaniem realne.
A poza tym, bo on ile będzie miał? 40 lat?
Mhm.
Jak zacznie się starać? No pewnie. Czemu nie?
Kochamy panią, pani Marylo.
Ma... Tak.
<laughs> Tak, no oczywiście, że tak, zawsze to pani powtarzam.
Dziękuję bardzo.
Pięknie pani wygląda. Życzę wszystkiego dobrego, wesołych świąt, bo nie wiadomo, czy się spotkamy przed świętami, udanego Sylwestra i pięknych kreacji.
Dziękuję bardzo. Dzięki. No tobie też.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Do zobaczenia.